Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost. Dziś naszym gościem jest starosta proszowicki, pan Wojciech Rzadkowski. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie redaktor, witam Państwa.
Panie starosto, naszą rozmowę zaczniemy od podsumowania ubiegłego roku. Jaki to był rok dla powiatu proszowickiego?
Dobry rok dla powiatu, chociaż w Radzie Powiatu Proszowickiego doszło do zawirowań. Radni opozycyjni złożyli protest, który spowodował w zeszłym roku powtórzenie wyborów. Czyli od kwietnia sprawa toczyła się w zasadzie do września i byliśmy w, przez większą część roku w trakcie organizowania wyborów ponownych i kształtowania się od nowa rady. Ale te się unormowała, uspokoiła.
Sytuacja już się unormowała.
W Radzie jest już stabilnie. Możemy teraz skupić się na pracy, na planowaniu całej kadencji i działaniach.
A propos tego planowania, panie starosto, dwudziestego siódmego sesja budżetowa, podczas której będziecie Państwo uchwalać najważniejszy dla powiatu dokument, czyli budżet powiatu dla, na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jakie inwestycje znalaz-, znajdą się w tym budżecie?
Na początku musimy zrealizować największe inwestycje drogowe, czyli budowa i przebudowa tak zwanego szlaku kościuszkowskiego, czyli drogi łączącej powiat proszowicki z powiatem miechowskim na terenie gminy Radziemice. To będzie inwestycja blisko za dziewiętnaście milionów złotych.
To bardzo duża inwestycja.
To jest duża inwestycja. Jest w trakcie też rozpoczęta inwestycja przebudowa drogi dwanaście pięćdziesiąt jeden K relacji Proszowice-Pałecznica. Ona jest już zaczęta, będzie dalej realizowana w kolejnych odcinkach i drogi w Bobinie, w Klimontowie i kawałek drogi w Łętkowicach. To takie jakby najbliższe plany na ten rok z takich inwestycji drogowych.
Panie starosto, z tego co Pan mówi, wynika, że to będzie budżet oparty głównie na inwestycjach drogowych. Co jeszcze będziecie Państwo chcieli zrealizować w tym roku?
Inwestycje drogowe to są ważne rzeczy oczywiście. Infrastruktura drogowa się niszczy, więc zawsze wymaga remontów, ale mamy plany też inne. Chcę w najbliższym czasie powołać zespół do spraw budowy nowego budynku starostwa. Aktualnie starostwo znajduje się w budynku przy ulicy trzeciego Maja siedemdziesiąt dwa. Zdzielimy ten budynek wspólnie z Urzędem Miasta i Gminy Proszowice.
I chyba jest dość ciasno.
I jest właśnie tam trochę już ciasno, tym bardziej, że administracja wymaga posiadania archiwum.
sal konferencyjnych, rozwój digitalizacji, cyfryzacji, czyli posiadania serwerowni. No to wszystko wymaga przestrzeni. Ta, to miejsce jest skończone, więc chcę powołać zespół, który będzie pracował nad tym, aby wskazać nową lokalizację budowy, opracować koncepcję. No, przyszedłem do Rady nie piastować urząd, tylko pozostawić po sobie efekty, z których będę w przyszłości dumny. Więc to działanie jest zaplanowane na całą kadencję, na, na te najbliższe cztery lata.
Panie starosto, trwają prace przygotowawcze pod budowę drugiego etapu obwodnicy Proszowic. Inwestycja ma się zakończyć w przyszłym roku. Dla kogo oddanie tego odcinka drogi będzie najważniejsze?
Najbardziej odczują mieszkańcy samego miasta Proszowice, bo w tej części odciąży to ten ruch poprzez jedyną drogę w kierunku Nowego Brzeska i Koszyc, która prowadzi z Proszowic, ale też mieszkańcy wschodniej części tutaj powiatu, czyli gmina Koszyce, gmina Proszowice, będą mieli ułatwiony dojazd i przejazd przez Proszowice, czy to w kierunku Krakowa, czy to w kierunku Kazimierzy Wielkiej, czy Buska-Zdroju. Ta komunikacja się tutaj poprawi, będzie na pewno, na pewno dużo sprawniej.
I nie bez znaczenia, panie starosto, pewnie te, te oddanie tego odcinka będzie dla rolników handlujących na giełdzie.
No tak,
Temat panu szczególnie bliski.
temat dla mnie szczególnie bliski, gdyż przez siedem lat prowadziłem spółkę, pracowałem jako prezes. Temat jest bardzo ważny dla giełdy. Tak, obwodnica, ten szlak komunikacyjny to jest duże udogodnienie dla rolników, dla transportu, dla rozwoju tego miejsca, dla w ogóle dla rozwoju Proszowic. Więc no, ja z dużą satysfakcją patrzę na to, w jaki sposób spółka przez te ostatnie lata rozwinęła się i dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Marszałka Łukasza Smółki, Marszałka Józefa Gawrona, te środki zostały tu skierowane i spółka jest w trakcie rozwoju, więc ta droga, która ją jeszcze lepiej skomunikuje, da wszystkim lepszy dojazd.
Panie starosto, w kwietniu minie dwa lata, odkąd szpitalem w Proszowicach kieruje pan Zbigniew Torbus. Dobrze sobie radzi?
To jest trudny czas do zarządzania teraz szpitalem, bo lecznictwo w Polsce jest w trakcie reformy i prowadzenie szpitala no, wymaga dużej inżynierii, nie tylko finansowej, ale też patrzenia w przyszłość i sięgania po rozwiązania czy możliwości pozyskiwania nowych źródeł przychodów, takiej dywersyfikacji tych źródeł, żeby, żeby szpital mógł funkcjonować, ale cieszę się z wdrażania opieki koordynowanej. To jest coś nowego w szpitalach powiatowych u nas w Proszowicach. Pan dyrektor to wdrożył. Otwarty, to jest dobry, dobry kierunek, żeby działać. Otwarcie rodzinnego centrum zdrowia przy szpitalu.
Które cały czas ma nowych pacjentów.
Tak, to jest cały czas, powiększa się, więc, więc to, to jest dobry krok kolejny.
Przybywa.
Plan budowy ośrodka zdrowia w Koszycach to jest też bardzo dobry kierunek. No wszystko z korzyścią dla szpitala, więc mimo tego trudnego czasu oceniam, była dobra, tak, tak, w dobrym kierunku.
Czyli ocena dla pana dyrektora byłaby dobra. Panie starosto, na sam koniec jeszcze zapytam e, o temat lekki, łatwy i przyjemny, muzyczny. E, Ponoć w szkole w Piotrkowicach Małych powstał zespół muzyczny, w którym ma pan też swój niemały udział.
Tak, powstał zespół muzyczny Pasjas, składający się z uczniów różnych klas zespołu szkół w Piotrkowicach Małych. Dzięki też zaangażowaniu się nauczycieli, którzy prowadzą i współpracują razem z uczniami i ten zespół no, tworzą przepiękne inscenizacje. Miałem okazję to zobaczyć na występach i akademiach, które są zorganizowane w zespole szkół. I zostałem też zaproszony, żeby razem z nimi zagrać, bo powiedzmy w sposób taki trochę amatorski gram na akordeonie i na gitarze i złożono mi propozycję, żeby razem z nimi wystąpić, z tego bardzo się ucieszyłem.
Kiedy ten występ, panie starosto?
Najbliższy występ zespół będzie miał czternastego lutego na, w zespole szkół. I zobaczymy, czy akurat w tym czasie uda mi się z nimi wystąpić, czy może w jakimś kolejnym.
Trzymamy kciuki, żeby się udało. Trzymamy kciuki, żeby dobrze poszło.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego życzymy. Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, naszym gościem był starosta powiatu proszowickiego Wojciech Rzadkowski. Dziękuję, panie starosto.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję Państwu.